Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Fun Tomas, witam was bardzo, bardzo serdecznie i witam ponownie w MK11. Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, dawno nie grałem, bo ostatnio nagrywałem sobie coś tam z Rage'a i trochę samotnie sobie pojeździłem, więc mówię sobie, a spróbuję wejść sobie na Kombat League. No i tam na Kombat League jest całkiem nieźle. Nie mówię, że jest bosko, no ale jest na pewno lepiej niż było w poprzednich sezonach. No i teraz sobie pomyślałem, kurde, bo gram tylko Skorpionem. A jeszcze warto byłoby się nauczyć jakiejś postaci i tak mówię sobie, spróbuję. I tutaj zacząłem taką wieżę i uwaga, kto zgadnie, kim gram. No.
Baraka.
Gram Baraką. Próbuję zagrać sobie Baraką. Nie jest to zła postać. Tak sobie myślę. Można by ją opanować. Nie jest to też postać jakaś super mocna. Na pewno nie jest to Jax. Miałem okazję grać przeciwko Jaxowi dwa razy w Kombat League w trzecim sezonie i dwa razy dostałem tęgielanie. Nie mogłem wyjść w ogóle z narożnika. I myślę sobie, muszę znaleźć sobie jakąś alternatywę dla takiej postaci, która ciągle maszuje te same ataki i nie ma zbyt wiele do zróżnicowania. O! Już się źle zaczęło. I myślę sobie, wezmę Barakę. Okej. Uuu, zapomniałem. O, ten kolektor mocno go wzmacnia teraz. Ten atak jest super. Dlaczego? O właśnie, chciałem powiedzieć dlatego, bo daleko sięga, no ale z fatalem wyskoczył teraz Kung Lao i jest po rundzie. A przy okazji możecie zobaczyć sobie nową postać. W moim wykonaniu oczywiście, bo to nie jest jakaś nowa postać w grze. Jeszcze miesiąc do nowej postaci, spokojnie. Hop. Jeszcze raz? Tak jest. Oj, te elementy interaktywne. O. Mamy cię. Rzut dobry. Przegram tą walkę.
Oj! O, udało się. Fuks. Fuks. Ech. Dobra.
Final round.
Fatal Blow mi nie wyszedł. Okej. O, dobra, jeszcze ucieczka przy okazji tymczasem. O, patrzcie to. No już go miałem, ale oczywiście. O. No jest brutal. Dobrym ciosem jest to. Czekaj. A nie wyjdzie mi to. A czekajcie. I brutality.
Brutality. Baraka wins.
Proszę bardzo. Efektownie się skończyła ta walka. Ale podoba mi się ten cios właśnie, ten z tyłu, z nad głowy. Tak sobie sprawdzałem w treningu i się okazuje, że wystarczy zrobić takie dwa ataki, aby przeskoczyć całą praktycznie arenę, doskoczyć do przeciwnika. Także to nie jest dużo. Czego Barace brakuje, to trochę walki na dystans, bo tak naprawdę to on ma te iskry wystrzeli zawsze. Można nim wystrzelić te iskry. I jeden atak jest chyba na dół, drugi na środek. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o to. I to jest wszystko. No wiadomo, nie ma takiej umiejętności jak Scorpion, czyli nie ma teleportacji. No a Sub-Zero też nie ma, ludzie potrafili grać. A teraz Raiden.
Round one.
No zobaczymy. Okej. No właśnie. O. To jest to, o czym mówiłem. To ten atak kolektora jest o wiele gorszy, bo on pozwala na kombosy przeciwnikowi. Za szybko. Ten sztandar to jest wzmocnienie ataku. O, udało się nadziać go na pal. Czekajcie, szybko rzucę okiem. Tak, tak, tak. To jest to, to jest proste. Okej.
Round two. Fight!
Też... O.
I to jest też dobry cios. Na dystans, na dół. Jeżeli chcemy kogoś zamęczyć, to możemy to stosować. Ręka. Jeszcze jest druga opcja z nogą. Czekajcie. Nie udało się. O. Teraz noga. Dobra, tak to zakończymy.
Finish him.
Fatality? Proszę bardzo. Blisko. Czyk, czyk. O, okej. <laughs>
Fatality.
I tak to wygląda.
Baraka wins.
Pyszności. Całkiem spoko. Fajne ma te elementy tutaj do zmiany, jeśli chodzi o Barakę. Jeśli chodzi o wygląd, to mamy te takie malunki, co ma na ciele. One często zmieniają, mogą zmienić kolor. Dodatkowo możemy zmienić mu nakrycie głowy. Sztandar, który tam tylko się pojawia przez chwilę. Sztandar tylko, znaczy tylko jaż powoduje wzmocnione ataki. Wiadomo, przy użyciu jakichś kombosów, o Shang Tsung, proszę bardzo. Przy użyciu tam pewnych kombosów, to ten ilość procent tam co prawda znikomy, ale jak się sumuje, na pewno będzie efektowny. Da sporą przewagę. Ale ten sztandar tylko właśnie wtedy widoczny. A tak na przykład te ostrza, co mu wychodzą sprzed ramion, też są do zmiany i właśnie nakrycie głowy. No to jest dużo.
Do Tarkans have souls, Baraka?
I to jest widoczne stale, można powiedzieć, tak? Już nie mówiąc o hełmie. No i fajnie to wygląda.
Souls are more useful than service.
O proszę, jaki poeta.
Round one. Fight.
Hop. Kolektor. Okej. I patrzcie to. Może to nie doszło, ale chodzi o to, że ma to tak zasięg ogromny. O. I trochę podobny atak tego, co ma Kung Lao, czyli on ma te kopnięcie, ten rower, natomiast on ma od dołu takie uderzenie. O. O, a na Shang Tsungu też wypróbujemy jakieś fatality. O, przemieni się, nie. Hop. Hop. Nie. Nie wzmacniasz? No patrz, co za człowiek, no. To też ma ogromny zasięg, naprawdę. I to się mi podoba właśnie. Czekajcie.
Możemy podwójnie wzmocnić. Teraz dobra, drugie fatality. Tył, przód, tył, a, okej. No to mamy cię. O Jezu. Świetne. Świetne są te fatality, bardzo pasują do Baraki. No okej, całkiem spoko. Dobra, to jeszcze zobaczymy, bo chyba kolejna wieża zaczyna się od poziomu średniego i o, od razu nowy poziom skoczył, czyli na te umocnienia, ulepszenia, których tak nie stosuję specjalnie, no bo to musi wpaść coś szczególnego, żeby to użyć. Niektóre są tylko dla sztucznej inteligencji. Ostatnio nawet zagrałem sobie 5 walk sztucznej inteligencji przeciwko innym graczom, jakie wystawili swoje trójki i tam jakieś nagrody mi wpadły. No ciekawostka, tylko trzeba pilnować, żeby nacisnąć kontynuuj, tak naprawdę sama gra rozgrywa się sama. I co? Uda mi się chociaż 450 tysięcy? No nie. Nie przegrałem walki, 2 razy Fatality, raz Brutality. Oj, mamy to, dobra. To jest nieistotne. Zobaczymy, jeszcze tam widzę, że Jade jest. Co tu mamy? Insygnia do ogona razy 4 w sumie wpadły i żetony. Dobra, żetonów trochę mam, dawno nie byłem w krypcie, jednak odkryłem kolejną drogę w krypcie, którą może wam pokażę. Dobra, to co? Zobaczymy sobie, całe szczęście jest tylko jeden modyfikator, czyli ten kolektor, który i tak jest trochę irytujący. Ale co chciałem powiedzieć, zobaczymy jeszcze jedną walkę sobie tutaj na poziomie średnim z Jade. Chyba że pójdzie gładko, to jeszcze Skorpion i to będzie na tyle. Może potem jeszcze zobaczymy gdzieś tam w jakiejś walce. No ten drugi wariant to ma te kolce, to jest taki typowo anti-air, czyli jak ktoś tam skacze, to możemy te kolce użyć, bo one nie dochodzą do celu, jeżeli ktoś stoi, tak? To ktoś musi skoczyć. No dlatego na razie sobie szlifujemy to. I tam jedna umiejętność pozwala na znaczy zajmuje aż 2 miejsca. To jest chyba jakiś atak na dół, tak? Z obaleniem przeciwnika. No zobaczymy, na razie tego nie stosuję. Wolę sobie wyćwiczyć jeden wariant i specjalnie też chyba nie sugeruję się, tak mi się wydaje, tym, co inni youtuberzy polecają, jaki wariant. W Skorpionie ten jeden wariant, którym gram, jest dość oczywisty, bo tam jeden slot, znaczy jedna umiejętność to jest zajmuje 2 miejsca, to jest to wyciągnięcie tego miecza.
Those are cool blades, Baraka.
I on specjalnie mi nie leży.
To take the sting out of losing.
O, dobra, zobaczymy. Wiedziałem. O! Nie trafiłem? Puste klatki. O, jeden jest chyba na dół. Jeszcze raz? O, tak jest. Tak, to mnie podpala. O, jeny.
Pięknie. Nic z tego. Dobrze. I nad głowy. Okej. Nie jest najgorzej. Zawsze ta pierwsza walka była trudna, ale też tam, pamiętam, były gorsze modyfikatory dla...
Round two.
Przeciwko mnie, chciałem powiedzieć, dla przeciwnika. Okej. Hops. O. Oj. O. O. Właśnie straciłem. Żeby tylko z fatalem nie wyskoczyła, bo będzie po. Jest po. Okej, fajnie wyszło. Teraz, żebym ja pamiętał. No nie pamiętałem.
Baraka win.
Żebym ja pamiętał i nie pamiętałem. Ale poszło gładko. To co, jeszcze Skorpion? Do bólu? Do bólu. Krótki odcinek będzie. Myślę, że warto zobaczyć sobie tego Baraka. To taki typowy brutal, lubię takimi grać z zawodnikami. Jeszcze Saibot też mi przypadł do gustu. O, widzę dalej jest, o, jest Baraka, czyli Mirror Challenge, tak? Mirror Challenge, tak to się mówi. Z angielskiego. Czyli będziemy mieli odbicie lustrzane, jeśli chodzi o zawodnika, z którym się mierzymy. No i spoko. Tymczasem będzie Skorpion, Hanzo Hasashi.
Tarkatan warriors are legendary.
Then why don't you flee, Earthrealmer?
The Shirai Ryu embrace danger.
Round one. Fight!
No i okej, spoko. Hop, za szybko. O, właśnie. Dobra, kara. O, tego nie znałem ciosu. Dwa ciosy? Oj, teraz jest źle. Jest, dobra. Jest kara. O, z pewnością.
Round two. Fight!
Pięknie. Oj, spaliłem.
A znam to i zapomniałem o tym. Pięknie. O, to wzmocnienie. To jest dobry cios. Mamy fatal. Czy starczy? Możliwe, ale... O, ale też jest efektowny mega. Chyba nie starczy. Oj, przegrałem. I najlepsze jest to, że to kolektor chyba zadał ten cios.
Final
Dobra, hop. Dobre było. Spodziewałem się ataku na dół. Jeszcze raz to. Okej. O, i znowu ten kolektor. Jest po, okej. Teraz mnie spalił. Trzeba to efektownie zakończyć odcinek. Tył, przód, tył oczywiście. Chociaż czekaj. Oj, przepraszam. Okej. Zerwijmy mu tą brzydką maskę. Zaraz lepiej. Aż oczy mu wyszły. Elegancko. Jeszcze kaszlał.
Fatality.
No, efektownie. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o Barakę. Jestem ciekawy, jak dalej mi pójdzie w tej wieży. Potem jeszcze zostanie tylko kolektor do pokonania. No dobra, to trzymajcie się ciepło. Zapraszam na kolejny odcinek. Oczywiście będzie MK11. Jeszcze się pojawi na pewno odcinek z Rage'a jeszcze dzisiaj. No i co? Zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się, na razie. Heja!